Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Supermarket Simulator. No, nasi pracownicy tutaj uzupełniają, ale my się tym nie będziemy przejmować, ponieważ, tak jak obiecywałem w dzisiejszym odcinku, no zajmiemy się rozbudową naszego sklepu, powiększymy powierzchnię i być może, w zależności od tego, ile gotówki nam zostanie, także zakupimy kolejną licencję. Wybieramy się więc do naszego komputerka tutaj, ażeby właśnie zobaczyć te wszystkie opcje, ale też warto by rachunki opłacić, żeby potem nie zostać jakby bez gotówki, nie? Nie chcemy mieć problemów z tego tytułu. Yy, więc teraz przechodzimy do tej zakładki i dwa tysiące sześćset ta sekcja kosztuje. Wow, te kwoty tam potem są potężne. Czek, zaraz, to jest milion sześćset? Tak, to jest milion sześćset tysięcy. Nie, zaraz. To mi się w oczach mieni. sto czterdzieści sześć tysięcy, sto sześćdziesiąt tysięcy, okej. To nie jest milion sześćset. No ale hmm, tak czy inaczej jest to potężna kwota. Nie wiem, jak, jakim cudem my na to uzbieramy, ale może kiedyś się uda. Nie wiem, czy ta seria w ogóle tak długo potrwa, nie? Bo to też trzeba zaznaczyć sobie tutaj, że ja nie, niekoniecznie będę chciał aż tak długo grać. Zobaczymy. Jeżeli gra się wam będzie dalej podobać i będziecie chętnie oglądać te filmy, to oczywiście będę nagrywać. Być może będę te filmy wrzucać rzadziej, albo więcej robić poza anteną, ale tak, nagrywać będę. I właśnie, mamy tutaj teraz taki zakątek. Hmm. Ten zakątek idealnie wygląda mi na zakątek chemiczny. Czyli taką chemię tutaj uzupełnimy. No i oczywiście problem z myszką, ona jest zbyt czuła. Ja nie jestem w stanie wtedy tego tutaj jakoś y, umieścić. A nawet z tą mniej czułą myszką, z innymi ustawieniami też nie jest to do końca tak proste, jakby się mogło wydawać. Ok, i teraz tutaj, hmm, no i się nie zmieści. To jest w ogóle fatalnie rozwiązane, te półki, to ja już narzekałem na to kilka razy, ale one, nie da się ich ustawić tak, jak ja bym chciał, nie? Hmm, dobra, to musimy zrobić, zrobić to inaczej musimy. To dosuniemy tutaj, do tej ściany. Ok, w ten sposób. To postawimy tutaj, wtedy tam wydaje mi się, że uda nam się jakoś wcisnąć. Tak, i teraz tą lodówkę tutaj wciśniemy. Ona może będzie troszeczkę minimalnie wystawać, ale to nie będzie jakiś duży problem, nie?
Okej, no przeżyjemy to. Niech będzie. I teraz te drzwi nam się odblokują, ale nie ma to znaczenia póki co. No bo i tak, i tak nie mamy dojścia do tego magazynu z tego miejsca, nie? Ono się odblokuje dopiero jeżeli powiększymy ten obszar. No i to dosyć znacznie, chyba do któregoś tam czwartego, piątego poziomu. Hmm, teraz... No właśnie, bo ta kasa, ona nie chce jej tam mieć, nie? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł ustawiać te kasy tutaj w ten sposób. Bardziej chyba w ten, bo tutaj te kolejki będą na siebie nachodzić, ale zobaczymy, jak to będzie działać, jak to będzie wyglądać. Póki co niech to tak zostanie. No i mamy teraz przestrzeń, mamy przestrzeń, dzięki czemu tak na dobrą sprawę możemy spróbować za kolejną licencję zakupić. Zobaczcie, ile ona kosztuje i co nam tutaj takiego by doszło, bo to też jest istotne, ile wydamy na, na meble. siedemset pięćdziesiąt. Mozzarella, parmezan, miód, ok, czyli takie mieszane i zarówno lodówki będziemy potrzebować, jak i zwykły regał. Dobra, kupmy tą licencję. Wydaje mi się, że nas na to stać. Wydaje mi się, że nas na to stać. I teraz em, tak, przejdźmy dalej. Być może tą lodówkę nawet będziemy potrzebować. Na pewno będziemy potrzebować to, ja już to kupię od razu. A co do lodówki, to zaraz zobaczymy, która jest wymagana, bo nie chciałbym kupić tej niewłaściwej. Dobra. Tutaj to by mogło być. I tam, nawet tutaj jakieś lodówki byłbym w stanie jeszcze zmieścić. To przesunąć troszkę, ewentualnie to tutaj i tutaj jakieś, albo tu lodówki, nie? Sobie poradzimy na pewno. I idziemy zamawiać towar. Na samym dole powinien być. Okej, czyli to jest w zwykłych lodówkach fridge. W tych, które już mamy do tej pory. Tak. Czyli do lodówki potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery towary i dwa towary na półkę. Ok, czyli jedna półka nam starczy i dwie lodówki. Dobra, tu możemy mieć problem, bo dwie takie potrzebujemy i tej gotówki nam troszkę mało zostanie. Tak? Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię. Bardzo mało gotówki nam zostanie. Trzeba będzie wziąć jakąś pożyczkę tutaj. Ale tak, postawimy sobie w tym miejscu. Ja wiem, że to... A, już zwiększyłem prędkość myszki. Hmm. Ja wiem, że to może nie jest idealne, chyba że... Ej, czekajcie. No, tylko zmniejszę tą prędkość. Tutaj postawimy.
O. Co nie? No bo tutaj jest ciasno, ale tutaj no też będzie trochę ciasno. Ale tam koło tej chemii to jakoś mi się nie podoba ta wizja. Więc tutaj postawię te lodówki póki co. No potem oczywiście ten market będzie inaczej wyglądał, będzie on znacznie większy, to też będziemy takie alejki bardziej budować, bardziej to będzie miało sens, bardziej tematycznie będzie ustawione, ale póki co, no to korzystajmy z tego, co mamy. A tutaj chcę mieć przestrzeń, bo tutaj te kolejki będą się ustawiać i chcę to widzieć lepiej. Co my tu mamy za towary? Czy coś z tego tu można włożyć? To. A, no i też mamy problem z bieżącymi towarami, nie? Które by wypadało uzupełnić na regałach, bo tak, dosyć spory niestety ubytek po tamtym dniu handlowym. Więc póki co to kupmy to, na co nas stać. A co ja robię właściwie? Przecież ja klikam nie to. Okej, już nas nie stać. Po dwa te bardzo drogie rzeczy to są. No dobra, zobaczmy, jak wygląda sytuacja kredytowa. Okej. Nie wiem, ile my będziemy... No nie, no siedemset pięćdziesiąt nam nie wystarczy, bo jeszcze musimy zatowarować... Okej, weźmy ten, tą pożyczkę. Oczywiście na najkrótszy możliwy okres spłaty, to się najbardziej opłaca. Czyli po prostu dwieście dolarów stracimy. A być może spłacimy go wcześniej, to i nawet nie dwieście dolarów, a mniejsze straty poniesiemy. A nie wiem, dlaczego odszedłem od komputera, gdzie po prostu y, musimy dokonać zakupu tych nowych towarów przede wszystkim. Od tego zacznijmy. Uzupełnieniem zajmiemy się później. To są jakieś... Aha, one tutaj, dobra. No dobra, niech będzie tu. Potem to sobie poprzestawiamy. Hmm. Czyli jedno starcza na jedno, okej. Co to jest? To chyba do lodówki to są jakieś... A, ser. Parmigiano, parmigiano. Okej, parmezan. Spoko. Oczywiście po dwa to zdecydowanie za mało. Ja tak kupiłem, bo po prostu czasami jest tak, że starcza na więcej niż jedną półkę, nie? Jeden karton. Ale najczęściej właśnie jeden karton to jest jedna półka. I tutaj w tym wypadku widzę właśnie tak to działa. No ciekawe jak będzie tutaj. No dobra, to może jajka to damy tu koło jajek. Ok, czyli też jeden karton, jedna półka. To jest w ogóle ciekawe, bo to jest po prostu mniejsze opakowanie, nie? To jest ile? Tu jest... Tu jest osiem jajek, a tutaj są cztery, tak? No tak, tak by wychodziło. Czyli dwa razy mniejsze. Ciekawe. E, dobra, mozzarellkę damy tutaj, koło parmezanu.
Yy, dobra, ten soczek. Nie, zaraz, to jest soczek? Tutaj jakieś ciastko, jakieś truskawki, no wygląda to jak soczek typowy, nie? No nawet nie wiem, co to jest, no nieważne. Jakiś jogurcik, a nie. Okej, to jest jakiś tuńczyk. No i właśnie, tutaj widzicie, jeden karton starcza na dwie półki. No i to trzeba mieć na uwadze, bo teraz tutaj kolejnego kartonu kupować nie będę, nie? W sensie teoretycznie jedna zostanie półka wolna, ale póki co no musimy się liczyć z gotówką, bo ja nie wiem, ile nas jeszcze to wszystko wyjdzie. Mamy tylko tysiąc pięćset, to nie jest dużo, moi drodzy. A tak, ten bardzo pusty sklep mieliśmy, jak widać, bo ten magazyn nasz został opróżniony dosyć potężnie teraz i możemy mieć pewnego rodzaju problem. Dobra. Tych jajek na pewno trzeba będzie więcej kupić. Mm, no tutaj musimy kupić jeszcze po, po dwa kartony tego, dwa kartony tego, bo to bardzo szybko pójdzie, nie? I dwa tego. Co najmniej, póki co. Więc... E... Wow! Okej. To jest strasznie drogie wszystko. Ale dobra, damy sobie radę. Myślę, że damy radę, a jak nie... Nie no dobra, kolejnego kredytu nie będziemy brać. Nawet nie wiem, czy gra by nam pozwoliła, szczerze mówiąc. Najwyżej uruchomimy dzień, no i będziemy latać tutaj jak głupi, nie? I uzupełniać na bieżąco te towary, jeżeli czegoś będzie brakować. Ale miodek, o, miodek będzie pełen. Trochę tego miodku tam jest. No wydaje mi się, że to się nie wyprzeda aż tak drastycznie nagle, nie? A i trzeba pamiętać, żeby ceny ustalić, bo ja już któryś raz tam popełniam ten błąd, nie? Że sprzedajemy po bardzo promocyjnej cenie towary. Nie chcemy robić takich promocji, szczególnie w sytuacji, kiedy mamy na koncie kredyt. No dobra. Tych soczków też troszkę jest na tym regale, wydaje mi się, że starczy, bo póki co nie będę y, magazynu robić, nie? Na te towary. Magazyn zrobimy sobie, jeżeli nam starczy gotówki w kolejnym dniu handlowym. Powiem, tutaj dostawimy regał, dostawimy karton, chociaż tam jeszcze mamy trochę przestrzeni na, na regałach, więc może nawet nie trzeba będzie dostawiać, ale chyba trzeba będzie. Nie ma aż tam tyle wolnej przestrzeni. No dobra, tego też powinno wystarczyć teoretycznie, ale no będziemy obserwować na pewno. E, tutaj. W sumie to nie ma znaczenia, bo tutaj i tak później będą te mozzarelle uzupełnione, ale okej. Fajnie, przestali pracować, czyli sklep jest pełny. I to daje nam fajną możliwość. Ja w ogóle tutaj jedną rzecz jeszcze pragnę zrobić.
Zanim zacznę cokolwiek działać więcej, to chcę dopełnić te regały tą chemią, bo ona bardzo szybko schodzi, a to jednak będę czuł się znacznie bardziej bezpiecznie, jeżeli to będzie pełne, nie? No, najwyższy moment, najwyższy czas na to, bo troszkę już mamy te towary w skle- na sklepie, a dalej te półki nie są zapełnione. Nie tutaj. Trochę za szybko chcę wszystko robić i potem to mi się umieszcza nie tam, gdzie powinno. Na szczęście da się to zdjąć. Choć na początku myślałem, że się nie da, nie? Że trzeba czekać, aż to zostanie wykupione, ale da się brać z powrotem do kartona po prostu. Eee, co ty robisz? Halo? Panie? Okej. No, super, fajnie, fajnie. Fajnie, inteligentny ruch to był. A, no i to też w sumie niech będzie, że już tam dokupię. Eee, I tam uzupełnimy, no bo to tak głupio wygląda po prostu. Chociaż to się już tak nie sprzedaje jak na początku, bo tak jak mówiłem, tych towarów mamy więcej po prostu na sklepie i one się inaczej rozkłada, nie? Ta sprzedaż. Dobra, ustalmy ceny, póki ja o tym pamiętam. Dwa na... Wow, tu jest niezła przebitka na tym. Okej, a co to jest w ogóle? Sugar powder. Nie, nie wiem, co autor miał tutaj na myśli, szczerze mówiąc. No jakiś taki cukier, nie? Ale w proszku jakby, ale to, to wygląda jak soczek po prostu. Ale za tą cenę? Droższy od miodu? A nie wiem, piszcie w komentarzach, jeżeli wiecie, co to jest, bo ja nie mam pojęcia. pięć czterdzieści, no dobra, no tutaj na przykład na tym to takiego zysku już nie mamy za bardzo, nie? Na tej mozzarelli. Dobra, dajmy troszkę niższą cenę, no też za dużego zysku to nie mamy. siedem trzydzieści. Proszę bardzo. No ale dobra, tu widzę, że to tak... Dobra, no tutaj dwa jeden damy. No tutaj najmniejszy zysk, ale to można było się spodziewać na tych jajkach, nie? No dobra, idziemy zatowarować magazyn. Nie chcę uruchamiać... Znaczy teoretycznie mógłbym uruchomić dzień, nie? Kolejny. Wiecie co? Hmm. Dobra, nie, bo to może być tak, że oni... Że oni po prostu nie towarują, bo czegoś brakuje, ale chyba nie. Bo ja widzę, że zawsze jakiś karton tam został każdego towaru. Więc ja uruchomię jednak ten dzień handlowy. I niech oni tutaj zaczynają działać. Będziemy zarabiać, będziemy obserwować, a ja tutaj pouzupełniam wszystko na szybko. Będę tutaj biegał jak głupi w tą i z powrotem z tymi kartonami, ale no ktoś to zrobić musi. Jak widzicie, oni się do tego nie palą, choć według opisu gry, według autora chyba oni powinni te kartony zanosić do magazynu, a tego nie robią. No ale dobra, trudno.
Będziemy to robić ręcznie. Tak jak mówiłem, ja chyba zainstaluję moda potem, bo to będzie bardzo upierdliwe, takie noszenie tego w tą i z powrotem. Więc raczej wymagany będzie mod, aby sobie tą pracę przyspieszyć. No już mnie to zaczyna trochę męczyć, szczerze mówiąc, w głowie się kręci od tego biegania. No ale sobie jakoś jeszcze tam poradzimy przez, przez jakiś czas. Ok, tutaj brakuje jednego kartonu, tutaj brakuje, tutaj, tutaj dwóch i tutaj jednego, ok. Kupujemy. Tak, i będę musiał za jakiś czas y, zajrzeć, co jest. Zaraz, zaraz. Halo, ale co tu się stało? Ej, nie no. Co tu się wydarzyło? To jest jaki... Nie, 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 chwila, moment. Dobra, jakiś błąd znalazłem. Przecież tutaj powinno być to. Mm, Okej. Okay. Przez to mamy niestety za dużo tych soków teraz nakupowane. No ale dobra. Nie wiem, jakim cudem to się wydarzyło. Nie powinno było mieć to miejsce. Wydaje mi się, że oni odkładają, jak jest pusta półka i mają coś w rękach i nie mają gdzie tego odłożyć, to oni odkładają to na tą pustą półkę, pomimo że jest zarezerwowana dla innego towaru. Jeżeli tak jest, to to sprawia, że niestety, ale duży bałagan powstaje, nie? A ewidentnie wygląda to, to właśnie tak, jakby było w ten sposób. No i teraz mam mnóstwo niepotrzebnego towaru. Tutaj się wala. No dobra. Mm, Okej. Okay. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Dwa. Tutaj jest jeden. Tutaj jest jeden. Tutaj jest jeden. Jeden i dwa. Dobra, tak, to trochę jak widzicie trwa, więc w sumie będę musiał przerwać na, na sekundę sobie i pójść zerknąć na sklep. Jak to tutaj wygląda? Okej, okej, wydaje mi się, że jest stabilnie. Nie będę panikować. Nie schodzi to jakoś tak y, bardzo szybko aż do przesady, więc raczej sobie poradzimy do końca dnia bez zakupów w tamtym dziale. Ale tutaj chciałbym to pouzupełniać, nie? No bo jak widzicie, niektóre towary już całkowicie z magazynu zeszły, to może być niebezpieczna sytuacja. Zaraz się zajmę chyba właśnie w pierwszej kolejności tymi, które zniknęły. Ten ser tutaj jest.
A zasłania mi. Dobra, co tu jeszcze mamy? Basmati, ok. Olej, olej. Olej to... Gdzie jest ten olej? A tam u góry. Jajka. Jajka są tutaj. Bo ja teraz uzupełniam takie towary, które no nie były wypłukane, nie? Do zera. Ale po prostu chciałem lecieć po kolei. Aha, tutaj, no dobra. Nie będę tego tu stawiał, bo sami wiecie, co może się wydarzyć. Chociaż tutaj już widzę, że sok pomarańczowy śmiało mogę postawić. Tego brakuje, tego, tego i tego nie ma wcale. Nie? Więc to jest dosyć poważna kwestia. Być może yy, na sklepie tego brakować. Wydaje mi się, że nie, ale no nigdy nie wiadomo. Tam nam w lodówkach były, z tego co mi się wydawało. Super. Się człowiek nabiega w tą i z powrotem. Yy, I co ja tu jeszcze kupiłem? To. O, okej, czyli soczki szybko tutaj się uzupełni. Yy, okej, czyli tego jeszcze także zabrakło. No i super. Yy, wow. Dobra, tego brakuje. Tego brakuje. A jasny gwint. No to faktycznie tak działa, jak mówiłem, nie? Że oni sobie kładą to tam, gdzie jest po prostu wolna półka, jeżeli nie mają gdzie tego położyć. Okej, trzeba brać na to poprawkę. No nie powinno tak być, to bardzo mocno może popsuć układ magazynu. Jeżeli ten magazyn będzie duży, to ciężko będzie nad tym zapanować w pewnym momencie, mi się wydaje. O, tego dużo poszło. No nieźle. Okej. Okay. To się nie spodziewałem, że tych słodyczy tak dużo pójdzie. E, dobra, światło zapalmy. Ciekawe, jaki będzie utarg też. O, te kolejki, właśnie nie obserwowałem tych kolejek. Ale wygląda to dobrze, sensownie. Tam się nie nakładają te postaci na siebie, więc działa. No, trzeba szybko biegać, bo to zaraz w ogóle się zrobi godzina zero, przez to nie będziemy mogli już y, uzupełniać, w sensie kupić kartonów, nie? Bo tylko do dziewiątej. E, Okej. I co tutaj? Raz, dwa. Dobra, tego poszło, tego poszło. Ale tu już kupię trochę więcej w takim razie tych rzeczy. Okej, żeby tam no mieć co układać. To sobie jeszcze dodam.
To sobie dodam. Dobra, chyba... Chyba tyle. Dobra, kupujemy, póki jeszcze możemy. No i teraz uzupełniamy, bo no już teraz raczej nic więcej nie kupię. O, dobrze, że to zakupiłem, bo jak widzicie akurat zeszło. Tak, już raczej nie zdążę nic więcej dokupić. No ale wydaje mi się, że starczyło wszystkich produktów. No zobaczymy to na podsumowaniu, bo... O, okej. W sumie przejdę się jeszcze na szybko tutaj do tych lodówek. Nie, no jest okej. Dobra, nie ma tragedii. No tym będziemy musieli się zająć ręcznie. Okej, dobra, tutaj też trochę... Hmm, bo ja miałem... A ja tu troszkę nagmatwałem. Zakręciłem się z tymi towarami, niepotrzebnie niektóre rzeczy kupiłem, bo ja przecież tam miałem je na ziemi. Choćby właśnie te ciasteczka. No ale dobra, to się nie zmarnuje. Czemu ten karton nagle jest tutaj? Co tu się... Co tu się dzieje? No weź tu. Nie wiem. Nie wiem, czasami dziwne rzeczy się dzieją. To ja przecież tutaj mam. Właśnie coś mi nie pasowało, że to nie to miejsce. Mydełko. Tu mamy jeszcze spryskiwacz jakiś. Tutaj on powinien być umieszczony. O, i dwa T. No i to tyle. Więcej nic nie uzupełnimy, bo nie możemy już zamówić. Jedynie z tych rzeczy tutaj mogę coś uzupełnić, te soczki, ale one nie, nie poszły w większej ilości. No okej. No jest stabilnie. A tego nie zamówiłem. Nie wiem, jak to się stało w sumie. Tak, bo reszta rzeczy tutaj jest. Tego jeszcze brakuje. Soczki. No nie wiem, on tu jeszcze może to przynieść. Nie wiem, który to to wziął. Bo znowu mogę tutaj położyć ten soczek, ale jeszcze jedno to. Nie, no naprawdę? Jasny gwint. Nie, to jest strasznie upierdliwe. Weź to usuń, daj mi ten karton. O. Strasznie upierdliwe. Czyli tutaj się uzupełniło, spoko. I to też musi zostać kupione. Oni sobie będą to podmieniać, dlatego, okej, chciałbym docelowo, żeby jeden pion to był jeden towar, nie? Ale ten magazyn musiałby być strasznie dużo, ale dzięki temu wiedziałbym na pewno w takiej sytuacji, że coś jest nie tak, nie? Że coś tutaj oni poukładali po swojemu i ja nie chciałem, żeby tak było. Ale nie powinno tak być. Wow!
Wow. No sporo tego na sklepie wyszło. Hm. Zaraz zobaczymy podsumowanie. A te towary tak, one tutaj są. Dobra. Zamykamy sklep. Ale strasznie dużo zarobiliśmy, widzę. osiemdziesiąt klientów, trzy tysiące osiemset obrotu, to jest, moi drodzy, rekord, spory rekord. No, przyczyniło się na pewno to, że kupiliśmy nową licencję i powiększyliśmy sklep jednocześnie, nie? Także okej, no sporo to zmienia, czyli mozzarella i basmati poleciały w dół niestety. Mozzarella i to sporo w dół. Teraz mało będziemy na tym zarabiać bardzo. Gdzie jest basmati? Gdzie ja to tutaj? Gdzie ja to umieściłem? Ja już nie pamiętam, co ja mam na sklepie, gdzie, nie? No bo to nie to, to nie to. No te... A, tutaj jest, okej. sześć czterdzieści. Niestety, ale będziemy przez to zarabiać mniej. Dobra, ja tutaj dam, moi drodzy, czas tym ludkom na uzupełnienie tego sklepu. Przy okazji, no, braki uzupełnię na magazynie. No i nie będę was tym zanudzać, bo oczywiście raczej macie lepsze rzeczy do roboty niż oglądanie, jak ja po prostu sobie tutaj biegam i na magazyn wrzucam towary, nie? Nie jest to zbyt pasjonujące, trzeba przyznać, ale trzeba to zrobić. No i wtedy widzimy się na kolejnym dniu. Nie wiem, czy spłacę kredyt w tym momencie, w tym dniu handlowym, ale to zobaczycie na kolejnym odcinku, bo po prostu będę wiedział w momencie, kiedy zatowaruję cały sklep, nie? Czy zostało mi coś. No tak, no jak w ten sposób będę robić, to na pewno mi nic nie zostanie, bo ja towaru na zapas nakupuję i w sumie nie wiadomo po co, nie? Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!